Witam, witam serdecznie. Dzisiaj pierwszy odcinek tak naprawdę inauguracyjny. Położenie stępki pod nasz piękny model Wazy. Tak więc od razu Wam pokażę. Zrobiłem sobie dziurki, nadziurkowałem i sobie wszystkie zeszyty zrobiłem w trzech takich teczkach. Jest ich 140, więc aż trzy teczki wyszły, ale dzięki temu będę mógł dawać zakładki i powoli sobie przechodzić przez całą instrukcję. Oczywiście części również sobie tam skatalogowałem. Mam też stocznię, już mam przygotowane dzisiaj pierwsze dwie części, a to dlatego, że stwierdziłem, tak po przeglądnięciu, że chyba najlepszą formą będzie przedstawienie Wam w jednym odcinku dwóch numerów, bo znowu więcej nie chcę, bo to byłyby bardzo długie odcinki, by się mogły robić, a krócej to też nie, bo widzieliście, niektóre numery są prawie puste i po prostu nie byłoby co, takie puste odcinki minutowe to bez sens. Więc myślę, że po dwa to będzie najlepiej. Rzecz jasna, będę Wam na początku filmu mówił jakieś różne wskazówki czy coś, co tam robię, co było trudne, a następnie filmik będzie w timelapsie, a ja w tle będę Wam w taki, powiedzmy, audiobookowy sposób czytał to, co tutaj się znajduje w tych zeszytach, bo jest tutaj bardzo dużo treści, takiej wiedzy historycznej i szkutniczej, więc myślę, że to każdemu przypadnie do gustu. No to lecimy z tematem. Niedziela, 10 sierpnia 1628 roku, w Sztokholmie świta. Powietrze było ciepłe, aura słoneczna, lekka bryza marszczyła powierzchnię wody. Na wprost Pałacu Królewskiego Tre Kronor majestatycznie kołysał się Waza, nowy okręt wojenny Gustawa II Adolfa. Galeon był gotów do wypłynięcia do portu w Älvsnabben, który miał być jego główną bazą. Tam też miał pobrać zapasy prochu i amunicji oraz przyjąć na pokład oddział żołnierzy. Następnie wraz z dwoma innymi wielkimi okrętami Kronan i Galmasvardet miał wypłynąć na front morski, czyli w kierunku polskiego wybrzeża. W tym czasie szwedzka marynarka prowadziła blokadę portów w Gdańsku i kilku innych miastach. Okręt był potężny, jego długość konstrukcyjna wynosiła 47,5 metra, lecz wraz z bukszprytem okręt mierzył 69 metrów. Najszersze miejsce kadłuba mierzyło 11,7 metra, zanurzenie zaś 4,8 metra. Wyporność całkowita równała się 1200 tonom, zaś maksymalna powierzchnia żagli 1275 metrom kwadratowym. Budowa okrętu była mocno opóźniona, przede wszystkim z powodu konieczności uzupełnienia uzbrojenia podstawowego. Składało się z 56 24-funtowych dział z brązu, tak zwanych demicanon, rozstawionych na dwóch pokładach. Tego dnia, 10 sierpnia, uzbrojenie zostało nareszcie zamontowane. Gdy załoga zameldowała gotowość, rzucono cumy i okręt przeholowano wzdłuż miasta do miejsca, w którym wiał lekki wiatr z południa. Artylerzyści oddali salwę honorową, dym zasłonił wielki kadłub przed wzrokiem widzów. Na południowym krańcu miasta, tam gdzie woda z jeziora Mälaren wpływała do morza, tworząc prąd w kierunku wschodnim, marynarze odrzucili liny holownicze. Dziób skręcił w lewo. Postawiono cztery żagle. Początkowo galeon był niesiony prądem morskim, tak jakby nie reagował na ster. Kiedy jednak galeon wysunął się poza osłaniający go cypel, żagle wypełniły się wiatrem i okręt żwawo ruszył.